No siemano, ja jestem Mateusz, witam Was i zapraszam na dzisiejszy film.
Robert Lewandowski gwiazdą w Chinach, ale także powiedział, co myśli o swoim ostatnim rzucie karnym. Dziennikarze France Football pewni transferu Leo Messiego. Jan Bednarek mówi o blamażu 9-0 z Manchesterem United. Luis Suarez ponownie zdobył dwie bramki. Chciał zatrzymać Neymara, a doznał kontuzji. Juventus w finale, a Real Madryt goni Atletico. O tym, ale nie tylko w tym materiale.
Jeżeli jesteście stałymi widzami, no to na pewno zauważyliście, że ostatnio filmy są o wiele rzadziej. Mam nadzieję, że za około tydzień to się zmieni, no i wtedy wszystko wróci do normy. A teraz na poprawienie humoru zachęcam Was do ocenienia tego filmu, subskrybowania naszego kanału, no i zapraszam do oglądania.
Nie wiem, czy słyszeliście, ale jest coś takiego jak Międzynarodowa Federacja Historyków i Statystyków Futbolu. No już sama nazwa wskazuje, czym ta organizacja się zajmuje. W tym roku wybrali oni już Roberta Lewandowskiego do drużyny roku, ale także ogłosili go najlepszym piłkarzem na świecie. Za to ostatnio opublikowali troszeczkę inny ranking i tym razem Robert Lewandowski znalazł się, no ale dopiero na 7. pozycji. No ale czego to zestawienie dotyczyło? Jesteście ciekawi? Już wyjaśniam. Było to zestawienie najlepszych piłkarzy ostatniej dekady. Pierwsza pozycja przypadła dla Leo Messiego, druga dla Cristiano Ronaldo, a ostatnie miejsce na podium padło łupem Iniesty. Lewemu za to udało się pokonać m.in. Zlatana Ibrahimowicza, Buffona czy też Lukę Modricza. A co wy myślicie o takim zestawieniu? Dajcie znać w komentarzu. Poza tym to wczoraj okazało się, że Lewy jest też wielką gwiazdą w Chinach. Znalazł się on na okładce największej sportowej gazety w tym kraju, czyli Titan Sport. Ubrany był w tradycyjny chiński strój. A dlaczego właściwie się tam znalazł? No na pewno ma to związek z poniedziałkowym półfinałem klubowych mistrzostw świata. Bayern Monachium zmierzył się z egipskim Al Ahly, a Lewy w tym spotkaniu zdobył dwie bramki. W finałowym pojedynku Bawarczycy zmierzą się z meksykańskim klubem Tigres uanl. Spotkanie to jest zaplanowane na 11 lutego, a odbędzie się w Katarze. Przed tym finałowym meczem odbyła się także konferencja prasowa, na której Lewy został zapytany o ostatnio zmarnowany rzut karny. Nie wykorzystał on jedenastki w ligowym meczu przeciwko Hercie Berlin, tak powiedział Polak. Takie rzeczy się zdarzają. Z mojej strony nie był to idealny rzut karny. Mogę się sporo z tego nauczyć. Lepiej, że miało to miejsce teraz, a nie w jakimś ważnym meczu, czy też w późniejszej fazie rozgrywek. Z jednej negatywnej rzeczy można wyciągnąć wiele pozytywów i coś poprawić. W tym momencie nie znamy przyszłości Leo Messiego. Nie wiemy, czy zostanie w FC Barcelonie po zakończeniu tego sezonu, czy być może jednak zmieni barwy klubowe. A prawda jest taka, że raczej nie dowiemy się tego, nim ten sezon nie dobiegnie końca. Dopiero wtedy rozpoczną się ewentualne rozmowy na temat przedłużenia obecnego kontraktu. Zresztą w lato sam zainteresowany mówił, że dopełni kontrakt, a potem dopiero zobaczymy, co się stanie. To, że jest łączony z PSG, to nie jest żadną tajemnicą, ale dziennikarze France Football podgrzewają atmosferę i na okładce magazynu ubrali Leo Messiego w koszulkę paryskiego klubu.
Dziennikarze przekonują, że prężnie w jego sprawie zaczął działać Neymar. Oczywiście są to kumple i po ostatnich perypetiach, jakie towarzyszyły Messiemu, Neymarowi miało udać się go przekonać do transferu. Zresztą nie tak dawno sam Neymar przyznał się, że jego marzeniem jest ponownie grać u boku Leo Messiego. A czy wy chcielibyście zobaczyć Messiego w Paryżu? Dajcie znać tam na dole w komentarzu. Ostatni czas jest naprawdę bardzo pechowy dla Jana Bednarka. Przyczynił się on do historycznej porażki swojej drużyny z Manchesterem United 9-0. Zdobył samobuja, sprokurował rzut karny, no i wyleciał z boiska. Choć od tej kary udało mu się odwołać i zagrać w kolejnym spotkaniu, to kolejny raz wpakował futbolówkę do bramki swojej drużyny. Miejmy nadzieję, że ten pechowy okres wkrótce się skończy, no i wtedy święci z Polakiem w składzie wyjdą na prostą. O tym, co działo się w spotkaniu z Czerwonymi Diabłami, zapytali dziennikarze Nuance Sport. Tak odpowiedział polski defensor. Co można powiedzieć, przegraliśmy 9-0 i to jest na pewno ciężka sprawa, ale warto wziąć pod uwagę okoliczności, całą sekwencję zdarzeń w tym spotkaniu. Szybka czerwona kartka dla naszego zawodnika i gra w osłabieniu. Praktycznie wszystkie strzały rywali wpadały. Moja czerwona kartka, której tak naprawdę nie było. To złożyło się na ciężki dla nas moment. Musimy go przetrwać, przeżyć, ale to też kwestia charakteru. Powinniśmy wrócić do tego, co robiliśmy w zwycięskich spotkaniach. Właśnie w tym momencie musisz pokazać, że umiesz walczyć. Myślicie, że na zbliżającym się Euro Jan Bednarek będzie liderem polskiej defensywy? Dajcie znać w komentarzu. Piłkarz, którego FC Barcelona oddała praktycznie za darmo, gdyż władze klubu, a w tym nowy trener Ronald Koeman uznał, że jest on po prostu zbędny, to w obecnej chwili jest liderem klasyfikacji strzelców La Ligi. Już o nim mówiliśmy w poprzednich filmach, no ale o kogo chodzi? No oczywiście o Luisa Suareza. Urugwajczyk mimo tego, że ma już swoje lata i wydawać by się mogło, że najlepsze lata kariery ma już na pewno za sobą, to jednak jakby to powiedział Radek Kotarski, nic bardziej mylnego. Luis Suarez ma obecnie 34 lata, Cristiano Ronaldo w La Lidze nie ma, a Leo Messi ma troszeczkę inne zadania na boisku i nie zdobywa już tylu bramek. Między innymi te czynniki, no ale w głównej mierze to też jego fantastyczna forma, doprowadziły go do tego miejsca. Co prawda Atletico Madryt w ostatnim ligowym meczu zaledwie zremisowało po 2 z Celtą Vigo, no ale to Luis Suarez dwa razy wpakował piłkę do siatki rywali. W tym momencie piłkarze Diego Simeone, mimo tego, że w ostatnim spotkaniu zdobyli zaledwie jeden punkt, to mają aż 5 punktów przewagi nad drugim Realem Madryt, ale do tego zaległe dwa spotkania. A Luis Suarez na swoim koncie ma 16 goli i 2 asysty. Leo Messi ma za to o 3 trafienia mniej. I wyobraźcie sobie teraz, jaką siłę ognia miałaby FC Barcelona, gdyby oni dalej razem grali na Camp Nou. W takiej formie Luisa Suareza byłby to atak nie do zatrzymania. W tą niedzielę PSG 2-0 pokonało Olympique Marsylię. Głównym bohaterem tego newsa nie będzie niestety Arkadiusz Milik, który już zdołał nabawić się kontuzji, a za to przyjrzymy się Neymarowi oraz Alvaro Gonzalezowi. Obaj panowie nie lubią się szczególnie od września ubiegłego roku.
Gdy to w meczu pomiędzy tymi drużynami doszło do naprawdę wielkiej awantury, a oni rzucali w siebie nie tylko wyzwiskami, no ale i oskarżeniami. W niedzielnym meczu Alvaro grał od początku meczu, a Neymar na placu gry pojawił się dopiero w drugiej części meczu, dokładnie w 65 minucie. No i od tego momentu między nimi iskrzyło. W 78 minucie Alvaro gonił za Neymarem. Najpierw zaatakował go nogą na wysokości głowy, no ale o dziwo na Neymarze to nie zrobiło żadnego wrażenia i biegł dalej. I dopiero wślizg obrońcy Marsylii zatrzymał tą akcję. No a pech chciał, że Alvaro przy tym ślizgu nabawił się kontuzji. Jego noga zahaczyła o murawę i nienaturalnie się wygięła. Nie był on w stanie kontynuować gry i musiał opuścić boisko. Trochę przykra sprawa, no ale w sumie tak to już jest, kiedy zajmujesz się nie grą w piłkę, a skupiasz się tylko na załatwieniu osobistych porachunków. Real Madryt podejmuje walkę i nie chce tracić kontaktu z Atletico Madryt. Wczoraj 2-0 pokonali Getafe. Obie bramki padły dopiero, no ale w drugiej części meczu. W 60 minucie trafił Karim Benzema, a po 6 minutach Mendy zakończył to spotkanie. Wczoraj zagrał także Manchester United, który w 1/8 finału Pucharu Anglii zmierzył się z West Hamem. Wcześniej Czerwone Diabły wyeliminowały Liverpool, a West Ham pokonał Doncaster. Oczywiście od samego początku tego spotkania zagrał Łukasz Fabiański i w 90 minutach gola nie puścił, no to skapitulował w dogrywce. Pokonał go Scott McTominay chytrym uderzeniem po ziemi i to United awansowało dalej. Wczoraj odbyło się także starcie w Pucharze Włoch. Juventus zmierzył się w rewanżowym pojedynku z Interem Mediolan. Pierwszy mecz 2-1 padł łupem starej damy. Antonio Conte zapowiedział, że jego piłkarze będą walczyli od samego początku, no i myślę, że można powiedzieć, że tak też się stało. Wydaje mi się, że piłkarze Juventusu przez około 30 minut nie byli w stanie opuścić swojej połowy. Jednak co z tego, że Inter miał przewagę, jak gola nie potrafił zdobyć. Koniec końców nie padła ani jedna bramka, no i to Juventus zagra w finale. No a z kim się zmierzy, tego dowiemy się już dzisiaj. Atalanta zagra z Napoli. Pierwszy mecz na stadionie Diego Maradony zakończył się bezbramkowym remisem.
Na dziś to już koniec. Wielkie dzięki za oglądanie. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania naszego kanału. Zachęcam Was również do zagrania razem ze mną w grę Football Team, a link do rejestracji znajduje się oczywiście tam na dole w opisie tego filmu. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!